W Photoshopie możemy na różne sposoby otrzymać szkic ze zdjęcia. Przedstawię jeden z nich. Na początek wybieramy obrazek, tryb, skala szarości. Następnie obrazek, tryb, bichromia. W oknie tego narzędzia klikamy w pierwszy kwadracik z wykresem i ustawiamy krzywą, podobnie do przedstawionego przykładu. Zatwierdzamy OK. W kolejnym kroku wybieramy obrazek, tryb, RGB. Teraz możemy wybrać filtr. Wyostrzanie. Maska wyostrzająca. Ustawiamy suwaki następująco, wartość 190%. Promień 5 pikseli. Próg 0. Zatwierdzamy OK. Po tej operacji wybieramy narzędzie gumka z czarną końcówką i białym tłem, zmieniamy jej krycie na 50% i wybielamy skórę. Krawędzie pozostawiamy bez zmian. Po wybieleniu wybieramy obrazek, dopasuj, krzywe. W oknie tego narzędzia ustawiamy wykres, tak by zwiększyć kontrast. Teraz w oknie warstwy tworzymy nową warstwę korekcyjną, poziomy. W oknie tego narzędzia ustawiam poziomy wejścia następująco. Zatwierdzam OK. Teraz muszę wypełnić tą warstwę kolorem czarnym. Wybieram więc edycja, wypełnij, kolorem tła, czyli czarnym. Następnie wybieram pędzel z kryciem 100% i maluję nim brzegi postaci.
Po tej czynności warstwa, spłaszcz obrazek. Teraz warstwa, powiel warstwę. Na powielonej warstwie stosujemy filtr artystyczny, posteryzacja brzegów. W nowym oknie ustawiam grubość krawędzi na 2, intensywność krawędzi na 6 i posteryzację na 6. Następnie narzędziem gumka, manipulując kryciem, usuwamy kropki z powierzchni skóry. Krycie gumki ustawiamy między 50 a 80%. Staramy się rozmazać krawędzie, by nadać im efekt szkicu. Na koniec warstwa, spłaszcz obrazek.